Jesteśmy nad Wisłą przy wejściu do portu Czerniakowskiego. Dzisiaj mamy bardzo niezwykłą noc, dlatego że to będzie najjaśniejsza noc w roku. Po pierwsze dlatego, że jesteśmy bardzo blisko przesilenia letniego i noce w ogóle są krótkie i jasne, ale w dodatku za chwilę tam, dokładnie nad Wisłą, wzejdzie księżyc w pełni. Księżyc udało nam się już pięćdziesiąt lat temu odwiedzić. Dokonało tego dwanaście osób podczas sześciu misji.
Fantastycznie było zobaczyć na początku Jowisz. To faktycznie było bardzo ciekawe, łącznie z jego księżycami. I to jest niezwykłe, że one były tak blisko na wyciągnięcie ręki.
Tam jest życie.
Super emocje.
Tak jest. I jeszcze wcześniej oglądaliśmy Obłoki Srebrzyste i z tego, co słyszeliśmy, to hit tego roku.
Udało mi się zobaczyć księżyc. Kolejka jest długa, jak widać. Chętnych pewnie nie zabraknie do północy.
Ten widok jest niesamowity w ogóle, bo, bo, bo ten księżyc widać jak na, na wyciągnięcie ręki.
To jest fascynujące w ogóle, że jesteśmy tak wspaniali jako ludzkość, że doleciliśmy na księżyc i jeszcze nam się udało wrócić.
No to są takie rzeczy, które się widzi w telewizji albo w internecie i, i, i nagle można na to patrzeć.
Wrażenia kosmiczne.
Ja się nazywam Karol Wójcicki, jestem popularyzatorem astronomii i wracam do oglądania Księżyca przez teleskop, a Was zapraszam do oglądania i śledzenia kosmicznych wtorków przez cały lipiec na kanale National Geographic. Do zobaczenia!